Szanowni Państwo, ja chcę od tego uratować moje dzieci, ale nie mogę tego zrobić bez Was. I tu mój egoizm staje się altruizmem, to znaczy życząc najlepiej sobie i moim bliskim, działam na rzecz mojego narodu, tych Polaków, którzy chcą być Polakami, którzy nie chcą być ograbieni, upodleni, zaszprycowani 15 razy za ciężkie pieniądze, zamaskowani, przeczołgani, opluci przez wszystkich, ogłoszeni przez Żydów potomkami morderców i rabusiów, ogłoszeni przez wszystkich, łącznie z ministrami z Warszawy, którzy odpowiadają za edukację i opowiadają, że to polscy naziści zbudowali obozy zagłady. Przejęzyczyli. No rzecz rzeczywiście. Tak, brawo kibice, notabene. Brawo kibice, szanowni państwo, dożyliśmy czasów, w których kibice różnych klubów robią na co dzień więcej dla pamięci historycznej sprawy narodowej niż całe Ministerstwo Edukacji, Kultury i Dziedzictwa Narodowego w kradzionym przez komunistów pałacu przy Krakowskim Przedmieściu. Tamto ministerstwo, tamta reżimowa telewizja za nasze pieniądze potrafi produkować filmy, które są pogłębionymi studiami polskiego antysemityzmu, a polscy kibice jedną oprawą na stadionie przywracają na moment świat do pionu. Brawo kibice, jeszcze raz, naprawdę. A potrafili też dość stanowczo, skrzyknąwszy się, nie wiem jak, ale w porę, na moment postawić tamę tu i ówdzie.